Magdalena Dubert, M M A Rocks. Jesteśmy na oficjalnym media treningu przed galą K S W trzydzieści siedem, a ze mną jest Mateusz Gamrot. Cześć Mateusz.
Witam serdecznie.
No dzisiaj wystąpisz w klatce w nieco innej roli, ale zanim do tego przejdziemy, to przejdźmy do seminarium, które dzisiaj rano prowadziłeś. Jak, e, jak dopisała frekwencja, czego można było się u Ciebie nauczyć, no i przede wszystkim jak podoba Ci się całe to wydarzenie dzisiejsze?
No, generalnie jak dla mnie bomba, cała ta inicjatywa super. E, seminarium od rana, później spotkanie z fanami, z kibicami, na sam koniec media trening przed galą. Rewelacyjne wydarzenie, jest to chyba pierwszy raz coś takiego jest zorganizowane i strzał w dziesiątkę. Jeżeli o, chodzi o seminarium, to też byłem zaskoczony z tego względu, bo było ponad pięćdziesiąt ludzi chyba i to naprawdę od dzieciaczków malutkich po wielkich dryblasów, którzy już zaawansowanie trenują. Także musiałem rozdzielić jednych i drugich, ale myślę, że super to przebiegło. Każda osoba była mocno zaangażowana seminarium, każda osoba widziałem, że dawała z siebie wszystko. Tematem było zapasy, także nawet te osoby, które nie przyszły, znaczy które przyszły na seminarium nic nie potrafiąc, myślę, że wychodząc potrafią teraz kogoś sprowadzić do, do parteru, do ziemi.
Czyli rośnie Ci konkurencja.
Mi? No od tych najmłodszych tak, no ktoś kiedyś musi zająć nasze miejsce.
Dobra, e, dzisiaj e, jesteś tutaj, no można powiedzieć w okresie roztrenowania, ale nie za bardzo ze względu na to, że pomagasz e, przygotować się twoim kolegom, którzy już trzeciego grudnia wyjdą do klatki, e, Borysowi i Łukaszowi Rajewskiemu. Powiedz, jak oceniasz ich formę na, na dzień dzisiejszy?
No jeżeli chodzi o Borysa, no to jestem naprawdę bardzo optymistyczny, w to widzę. No nie no, bardzo długo czekał na tą, na tą szansę walki. Jest zdeterminowany, jest wygłodniały, jak wilk gdzieś w lesie, który nie miał pożywienia. Naprawdę oglądajcie tą walkę od samych sekund, bo może długo nie potrwać, a jak długo będzie trwała, to będą takie fajerwerki, że na pewno nie, nie zapomnicie tej walki do końca życia. Jest to nowa wersja Borysa, naprawdę. A jeżeli chodzi o Łukasza Rajewskiego, to to samo. Wcześniej przygotowywał się, zrobił ze mną bardzo mocny okres przygotowywawczy. Niestety fart był na poprzedniej, nie fart był na poprzedniej walce taki, że dostał palec w oko. Był jeszcze bardziej z-, tak jakby zły, ale ta taka dobra ta złość była w nim, że po walce nie robił okresu roztrenowania nic, zaczął, wyleczył oko, zaczął dalej trenować, czekał na ofertę, aż się trafiła w K S W, także na pewno tej szansy nie zmarnuje. I jestem pewien, że jednego i drugiego ręce będą w górze podniesione.
No ostatnio całkiem dobrze sprawdzasz się w roli narożnika. E, w zeszłym tygodniu jeden z innych, trochę młodszych i jeszcze niekoniecznie znanych zawodników, Rafał Statkiewicz, wystąpił na gali w Poznaniu i błyskawicznie rozprawił się ze swoim rywalem. Powiedz, jak oceniasz to młode pokolenie, które wam rośnie w Ankosie?
Nie no, Rafał jest bestią, on na tą walkę praktycznie robił niewagi. Decolowe będzie walczył w sześćdziesiąt jeden kategorii. O, jak dla mnie to jest przyszłość polskiego M M A, jak nie światowego. Zapasy ma na najwyższym poziomie, ma lepsze zapasy od moich. Jest fizycznie prawie tak samo jak ja. Tak do te, te, teraz do tego trenuje, robi z nami stójkę, robi parter, miesza to wszystko, robi M M A pełne.
Także myślę, że naprawdę, naprawdę polecam oglądać, obserwować tego gościa już teraz, bo wstrząśnie kategorią sześćdziesiąt jeden, jak nie mniejszą nawet. Jak zachce, może w sześć sześć walczyć, w sześć jeden, może w pięć siedem. Jestem pewien, że z pełnym przygotowaniem, no nie wiem, kto z nim wygra.
Czyli Ankosiaki to po prostu potwory.
Bestie, maszyny, niedźwiedzie, wilki wygłodniałe, każdego zagryzą. <laughs> Nie no, tak naprawdę to zasługa naszego trenera. On wkłada w tą ciężką pracę, trenujemy dwa razy dziennie, przykładamy się do tego, także wszyscy razem myślę, że osi- osiągamy ten sukces.
Ostatnie pytanie od twojego kumpla z, z klubu, Marcin Held. Ostatnio debiutował w U F C w ciężkich warunkach w Meksyku. Niestety nie udało się wygrać z Diego Sanchezem, ale jak oceniasz tę walkę, bo zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno ją widziałeś.
No niestety, wydaje mi się, że zabrakło troszkę dobrej taktyki, bo Marcin wychodząc w pierwszej rundzie do stójki, boksował z nim w stójce i wygrał tą, tą rundę, gdzie nikt się chyba tego nie spodziewał, dlatego wystarczyło wyjść do drugiej rundy, tak samo przeboksować i wcześniej spróbować przewrócić. No niestety Marcin za wszelką cenę chciał go poddać, wbił se to do bani, że poddam go i koniec, będę pierwszą osobą na świecie, co poddała Sancheza. Niestety się nie udało, wypompował się na tych próbach i, no i stracił siły, ale znam Marcina, przyszedł ostatnio już do nas do klubu, zrobił sparingi, e, także do następnej walki już nie popełni tego błędu i myślę, że w następnej walce na, na pewno wygra.
No to wierzę we wszystkich Ankosiaków, że będą tylko wygrywać. E, przejdźmy teraz w ostatnim pytaniu do ciebie. Powiedz, bo przygotowujesz się do zupełnie nowej roli, do roli bardziej życiowej, roli taty. E, jak idą przygotowania do tego zupełnie nowego zadania? Czy jest lekki stres, czy już wszystko opanowane?
Nie no, stres jest zawsze, prawda? E, aczkolwiek już jesteśmy pr- praktycznie przygotowani, mamy łóżeczko, mamy wózek, mamy mnóstwo ciuszków, mamy wyprawkę. E, także teraz czekamy, aż do końca się prawidłowo wykształci i, i w grudniu przyjdzie na świat.
Czyli będzie mała Joanna Jędrzejczyk i Mateusz Gamrot, czy nie?
Nie, będzie mała Anastazja, e, która będzie może trenować lekką atletykę albo gimnastykę, a jak będzie chciała, to będzie grała na skrzypcach albo na fortepianie. Ale ja ją będę odciągał od, na pewno od M M A.
<laughs> Czyli nie chcę, żeby poszła w ślady taty.
Uważam, że to nie jest sport dla kobiet.
Rozumiem, dobra. W takim razie bardzo dziękuję ci za ten wywiad i powodzenia dla twoich klubowych kolegów, tobie w roli ojca, żeby wszystko poszło tak, jak powinno. Dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję.